Pokój i dobro, kochani. Dziś jest poniedziałek, siódmego sierpnia, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, cudowne rozmnożenie chleba, o którym mowa jest w dzisiejszej Ewangelii, miało ogromne znaczenie dla pierwotnego Kościoła. Świadczy o tym fakt, że czterej ewangeliści bardzo szczegółowo opisują to wszystko, co miało miejsce tam na pustkowiu. Pierwsi chrześcijanie w tym wydarzeniu cudownego rozmnożenia chleba widzieli wypełnienie wielu proroctw Starego Testamentu i również widzieli zapowiedź Eucharystii. Tak jak Mojżesz, podczas gdy lud izraelski wychodził z niewoli egipskiej, nakarmił tych ludzi manną z nieba. Tak również Jezus, nowy Mojżesz, karmi Słowem Bożym i Eucharystią. Sobór Watykański drugi zwraca uwagę na takie dwa stoły, stół Słowa Bożego i stół Eucharystii, i mówi, że obydwa stoły są obficie zastawione, że każdy może przyjść i karmić się Słowem Bożym i Eucharystią. W pierwszych wiekach chrześcijaństwa, w miejscu, gdzie przechowywano Eucharystię dla chorych, tam również był zwój Pisma Świętego. A więc te dwie rzeczywistości, Słowo Boże i Eucharystia. A w naszym życiu, kochani, czasem nasze serce przypomina taką studnię pragnień bez dna. Czasem coś osiągniemy w życiu, czegoś doświadczymy i wciąż nam mało. Kiedy otrzymujemy jakieś dobra, choćby i dobra materialne, to wciąż pragniemy więcej i więcej. Choćby i jakiś sprzęt audiowizualny, pojawia się wciąż coś nowego. I wciąż próbujemy rozwijać się dalej. W pewnym sensie jest to dobre, ale wiemy o tym, że ten pęd ku takiemu niezaspokojonemu pragnieniu, które w nas jest, skłania nas do tego, abyśmy poszli za głosem świętego Augustyna, który mówił, że niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Bogu. Oddaj Panu Bogu wszystkie Twoje pragnienia, cały Twój głód w różnych dziedzinach Twojego życia. Oddaj to Panu Bogu. Zaproś Go, aby On przyszedł i wypełnił, wypełnił sobą. Jeśli doświadczysz obecności Pana Boga w swoim sercu, to wiesz o tym, że masz już wszystko, już więcej nie pragniesz. Prawdopodobnie w naszym życiu tutaj na ziemi wciąż będziemy chcieli czegoś innego, czegoś więcej, ale jest takie miejsce, do którego Pan Bóg nas wszystkich zaprasza, w którym nie będzie już żadnych pragnień, w którym będzie cała pełnia. Obyśmy potrafili docenić ten dar, który Pan Bóg nam daje, Słowo Boże i Eucharystię, żeby nic się nie zmarnowało, żeby żadne słowo nie padało na wiatr, Żebyśmy nie pozwolili, aby jakiekolwiek Słowo Boże w nas się nie zrealizowało. Zbierzmy te wszystkie słowa i zbierzmy, być może będzie to wiele kawałków, ułomków, żeby się nie zmarnowały, żebyśmy mogli do nich wracać. I również Eucharystia. Byśmy nie przyjmowali Eucharystii w sposób taki automatyczny, bezmyślny, żebyśmy otwierali nasze serce i wtedy będziemy nasyceni Panem Bogiem. Kiedy będziesz miał Jezusa w swoim sercu, będziesz miał już wszystko. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.